No hello, tutaj Purpose. Wyjątkowo dzisiaj udało mi się ściągnąć do Minecraftów młoteczkę.
Jestem!
E, I będziemy nagrywać Speed Buildersy, także e, to będzie wyjątkowe wyzwanie dla młoteczki, bo chyba jeszcze nigdy nie grała w ogóle w, w tego typu gry.
Dzień dobry. Nie grałam.
E, Co?
Widzę wielką <laughs> latającą rybę z kolcami.
Tak, i teraz tak. Obejrzyj to jak najlepiej, zapamiętaj, co tu jest. I za chwilę to trzeba będzie wybudować.
Mhm. To jest tron.
O kurde, będzie, będzie słabo. Nie tu.
A bo ty mi w tym nie pomagasz!
No, no absolutnie, no każdy, każdy sobie rzepkę skrobie.
<laughs> Okej, to ja już wiem, że nic z tego nie wyjdzie. Dobra, będę dzielna, będę dzielna, będę dzielna.
Aha. Aha. Tutaj trzeba mieć dobrą pamięć, a u mnie ostatnio, jak się okazało, generalnie to słabo z tym. Jak się okazało, bo...
Mam dziwne wrażenie, że się niezbyt dobrze <laughs> przyjrzałam.
No ja też odnoszę takie dziwne wrażenie, <laughs> bo, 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 bo to, to tak, no słabo mi to wyszło. Dobra, czy, czy, mam nowego w ogóle tekstur packa, który się nazywa Default y, trzy D, także polecam. siedemnaście procent!
Ja?
Ja miałem siedemnaście procent.
A ja ile? Gdzie to jest napisane? Czekaj, już patrzę.
No wyświetliło ci się, na, jak, jak jesteś na jeden osiem, to ci się wyświetliło na... O kurde. O ku, o kurde.
Co to ma być? Przecież...
Dobra, w rogach, a tutaj... I złote po środku, złote po środku, złote w rogach.
Tak, podpowiadaj mi. <laughs> Dziękuję, Purpose.
Ale tak, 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 sorry, sorry, sorry.
Nie no, ja się nie gniewam, wiesz. Nie mam nic przeciwko, żebyś mi podpowiadał.
Aj, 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 aj.
Dobra, jeszcze to zielone. A ja nie wiedziałam, że w Minecrafty można się tak fajnie bawić.
No widzisz, to jest naprawdę świetne. Yy, no.
Znaczy ja nigdy nie miałam nic przeciwko Minecraftom. Ja zawsze wiedziałam, że są dobre, natomiast
Cholerny świat.
jakoś tak niekoniecznie często grałam w Minecrafty.
Perfect match!
Nie, ja nie zdążę.
Mam stuprocentówkę.
<laughs> Kupa.
Yeah.
Jak?
No normalnie, w stu procentach skopiowałem to, co tam było.
A bo ja już widzę, gdzie popełniłam błąd.
Mhm, za jedno za niskie zrobiłaś.
Tak.
O, i przykro mi, ale to ty odpadłaś.
Nie, zabiło mnie.
I tak nie w pierwszej rundzie, jakie... O ja pierdzielę. Czekaj, stąd niebieskie do prawie do końca. Niebieskie, zielone, żółte, czerwone, na środku fiolet.
Tak, będę ci podpowiadać.
Niebieskie, zielone, dobrze pamiętam.
Żółte!
Żółte, tak, przepraszam, przepraszam. Ja już...
Nie, czekaj.
Nie! Żółte na...
<laughs>
Zielone było drugie młotka!
Troll.
No szybko, Purpose, co się tak obijasz? Szybko rób, na początku robiłeś.
Weź, weź! Ale w, przez ciebie wtopiłem, no ty...
No przecież dobrze jest, rób czerwone teraz i fioletowe na koniec. Szybko, Purpose. Zero presji.
Co za młotka, perfect match. <laughs>
No dobra, już się nie będę trollować.
Ja piórkujam, no co za...
Ale takie to nawet ja bym zbudowała.
Dobra, mam drugi raz z rzędu mam sto procent.
No, Freddy'ego zabiło.
No bo, no bo pomylił kolory. Pewnie mu ktoś podpowiadał źle.
Pewnie. <laughs> To jest żółty.
Brązowy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O kurna. Dobra, mam.
Trzy i, i nóżki musisz mu robić.
Cio, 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 ty mi nie podpowiada już. <laughs> Aha. Eee, nie wiem, na ile to będzie.
Dobrze jest.
Ja wiem, że jest dobrze. Będzie dobrze!
Jeszcze nóżki!
Za, zara.
Szybciej, Purpose!
Aha. Aha, tylko ja już wiem, gdzie popełniłem błąd, bo...
Nie wypełniłeś?
Tak, no ale tego nie mogłem wiedzieć, że... Perfect match!
Jej!
Trzeci z rzędu, ale skąd miałem wiedzieć, że w środku też coś było? No wiesz, to takie, to było...
Policzyć sobie, bo masz, masz dwa razy po piętnaście, odjąć cztery i to masz dwadzieścia sześć i...
To, to było nie fair. Weź i myślisz, że czas, mam czas liczyć!
Trzeba było mnie poprosić, ja daj super z matmy. <laughs>
No, to jeszcze czas liczyć. Yy, o kurde, o Jezu, ja to ostatnio robiłem. Mm.
Dasz radę. Łatwe jest.
Cztery i tutaj od środka trójki. Stąd.
Tak.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Ja przestałam oddychać.
Raz, dwa, trzy, cztery. Czy, czy, czy zdążę?
Tak.
Bo to jest trudne, żeby to zdążyć przede wszystkim. Aha.
Jest dobrze, zostało ci jeszcze tylko kilka sekund, ale się nie przejmuj.
Ajajaj, no, ale no...
Nie, ale patrz, tam jakiś przekok zbudował.
No, to kozak. Ale no ja prawie, no, zabrakło mi tam osiemdziesiąt trzy procent, to jest bardzo dobry wynik. A widzę, że ktoś tutaj... E, no niektórzy zupełnie nie zdążyli.
Dokładnie, więc nie jesteś taki najgorszy.
Ale dobrze, że chociaż zapamiętałem, po prostu nie zdążyłem tego wybudować, no.
No bo słabo klikasz.
O, rzeź w dzwonek!
Tak. O kurde.
Co tam jest w środku?
Tam jest szare w środku z czerwonym takim od lewej. Takie, taki rogalik i masz w środku...
Jezu, czekaj. Dwa, trzy. Raz, dwa.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. To jest całe szare.
Nie całe, właśnie w środku ma dwa od lewej. Znaczy od mojej lewej, od tamtej lewej, od tej lewej, tak, od tej pod nogami.
Ale kto, kto... Tutaj?
Nie od tej, z tej drugiej lewej.
Dobra, z tej lewej, tutaj.
<laughs> To jest dół.
To, to, tutaj dobrze?
Tu, nie tu, z drugiej strony.
No.
A, bo ja nie mogę do ciebie podlecieć.
Młotka, ja przecież ja cię nie widzę!
Ja wiem, że ty mnie nie widzisz, nie ta lewa.
No.
Ale buduj, buduj, buduj! Są gorsi.
Ja piórkuję. Przerąbałem.
Przepraszam, nie to moja wina, bo nie potrafiłam ci powiedzieć, którą lewą masz.
Przegrałem. Ech.
Jak to? Nie mów, że ktoś zdążył bardziej niż ty.
Ale wiesz co, powiem ci lepszy numer, że chyba na początku zacząłem właśnie z dobrej strony budować.
Z złej właśnie.
<laughs> Młotka!
No bo tam z lewej.
Ja cię normalnie rozstrzelam.
<laughs> Ile masz lewych stron? A nie da się ich trollować jakoś, żeby przegrali też?
Nie!
No to jak to tak? Czekaj, to ja mu będę podpowiadać teraz. <laughs> Czemu on swastykę buduje?
Nie buduję żadnej swastyki, dobrze buduje chłopak.
Mogę zabijać ryby?
Ech.
A nie, bo to nie są ryby, patrz, to są nasze duchy. No to co kłamiesz, że mnie nie widzisz?
No.
Wystarczyło spojrzeć w górę.
Nie, ale ja cię nie widziałem.
Oni nie widzą tych rybek?
Nie.
Ale lipa.
No i gość już wygrał, no to już powinno być skończone, bo gość już wygrał, bo zrobił to szybciej perfect matcha. Nawet gdyby tamten zrobił teraz perfect matcha, to... No to by nie zdążył, no.
No.
No dobra, no ale trzecie miejsce zająłem, nie jest najgorzej.
Brawo!
E, aha, co do, bo pewnie zaraz będzie pytanie, czy będzie jeszcze Master Builders. No to postanowiłem sobie, że jako, że Master Builders, y, no tak, prawda, już jest wyczerpanym tematem dosyć, to tak, dwa odcinki ze Speed Builders, jeden odcinek z Master Builders i Master Builders od czasu do czasu ewentualnie jeszcze jako dodatkowy odcinek na przykład w środę albo gdzieś o trzynastej. To, to, to w ten sposób może. A tak to na dwa odcinki Speed Buildersów, jeden Master Builders.
No, pięknie rozplanowałeś. Ty, patrz, jaka tu lafirynda jest.
Gdzie?
Tutaj stoi taka.
Ferdi, no to Ferdi właśnie odpadła, to co mówiłaś, że tak bardzo żałowałeś, że odpadła.
O.
I drugą rundkę jedziemy.
Ale przecież ja nie umiem.
Skup się, skup się.
A to ja już się, już się skupiam.
E, aha, to jest wielki piston. Dwa, trzy. O kurde.
Ta.
Mówisz, że nie dasz rady?
Dam radę.
Tak słabo, słabo mi idzie yy, na tym...
Nie pamiętam zupełnie, jak to wyglądało. Popatrzę u ciebie, jak ty budujesz.
Na tym teksturpaku generalnie yy, trochę mam klatki mniejsze, więc będę musiał chyba z niego jednakowoż zrezygnować.
Lepszy komputer kup do Minecrafta, a nie rezygnować.
No ja mam bardzo dobry komputer.
No widocznie nie. A jak ty tam wlazłeś na górę? Czemu ja nie mogę latać?
O, żeż ty w dzwoneczek. No to przerąbałem sobie. O Jezusiu.
Dobrze jest, na pewno wygrasz.
Mhm.
No.
Zdecydowanie nie zdążyłem, chociaż... Łe!
Są gorsi.
Są gorsi.
<laughs> Są gorsi, zaufaj mi.
siedemdziesiąt pięć procent wbiłem.
No ja sześćdziesiąt cztery. Jak to już odpadłam?
No i...
No przecież, a, nawet się dobrze nie rozkręciłam.
<laughs> Wystarczyło postawić go po środku, ten klocek. O kurde.
Ja za wolno buduję. Czekaj, bo ja patrzę, gdzie ty jesteś, bo ja teraz będę tobie dopingować i ci pomagać oczywiście.
<laughs> Musisz.
Muszę. <laughs> To stanę sobie po jakiejś konkretnej stronie, żebyś wiedział, gdzie jest lewa i prawa. To tam, gdzie jest ta wielka latająca ryba, to sobie tam stanę.
Dobra. No kurde, co jest? Ale mam strasznie, wiesz co, takie opóźnienia w F P S-ach mam przez ten... Przez ten super
Trzeba było najpierw przetestować.
tekstur pack.
Ale jak ty zapierdzielasz z tym? Ja tak nie umiem szybko budować w Minecrafta.
No właśnie, właśnie nie zapierdzielam, dlatego mówię, że mam... Mhm, bardzo zapierdzielam i nie zdążyłem wybudować.
Super, są gorsi.
Tak?
Tak. Grasz dalej.
No nie wiem.
Grasz dalej.
No by sześćdziesiąt osiem procent.
To był jakiś koleś, co nic nie zrobił.
Ten został wyeliminowany? To już on całkiem nie najgorzej to zrobił. Ja pierdzielę, że ja byłem bardzo blisko w ogóle. O, to to przed chwilą robiłem i to jest...
No to już, skup się.
No to, to, już, to już znam na pamięć, więc jak już raz zapamiętałem, to już to będę pamiętał, nie?
No dobrze.
No... Mm,
Szybciej, Purpose!
nie no, mówię ci, że przez te klatki nie jestem w stanie tego robić.
Ja wiem, że ta, przez klatki po prostu nie umiesz.
Dokładnie. Ja pierdzielę, no przed, przed następną rundą jednak rezygnuję z tego. Yy, z...
Teksturpaka, bo dostaniesz ten łomot.
No dokładnie.
I nie masz wtedy szans na pierwsze miejsce. Widzisz, jak ślicznie, jeszcze tylko zielone. Znaczy ciemnozielone.
Dobra.
No i patrz, jak ładnie.
Perf- perfect match jako pierwszy zresztą, ale ja dziękuję temu, te, temu, temu, temu teksturpakowi. O, no tak, to ho, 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 ho. Jak sympatycznie mieć sto dwadzieścia klatek. Hmm.
No popatrz.
Ferdi wyleciała.
Biedna Ferdi.
No dobra. O kurde.
Dasz radę, to jest łatwe.
Ciu, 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 ciu. O kurde. Ja już się zgubiłem.
Dasz radę.
Białe. To jest ciemno-szare. O kurde. Nie wiem, odtąd się zaczynało? Chyba tak.
Ja bym te ciemne najpierw zbudowała, ale się nie...
No właśnie, ja zdur- zdurniałem w sumie, co, co powinienem najpierw zbudować i, i trochę mi się przez to posypał mój plan. I te ciemne, jak one leciały?
One tak jak portale do netheru. Widzisz, koło ciebie go koleś dobrze buduje.
Nie widzę.
I musisz teraz poziomo jeszcze, bo to będą takie przejścia. I w bok. I z drugiej też.
No po prostu nie zdążyłem, ale chyba nie najgorzej mi poszło, co?
O!
No zdecydowanie nie najgorzej.
Um, tak, są gorsi. Także spoko.
osiemdziesiąt sześć procent. Dobra.
Nie wylatujesz jeszcze.
Czyli znowu jestem trzeci, już.
Już się wyślizgałeś pięknie.
Nie, czwarty. Jestem w pierwszej czwórce. Aha, ten kominek, ja już go kiedyś robiłem, ale to jest przegięte.
Dasz radę.
Już tego nie zapamiętałem. Już tego nie zapamiętałem. Robię to na logikę w tym momencie bardziej niż...
Tuż chody.
Tu schody, nie?
Tak, i jeszcze na tych niższych też chyba były. Tak mi się coś kojarzy, ale chyba tak na boki rozstawione.
To weź zobacz u innych po prostu.
No każdy buduje jak, <laughs> jak tam wiesz, klocek podejdzie. Nie miałeś jeszcze jednego?
Nie wiem.
A kanapa? Kanapę umiesz. Na pewno umiesz kanapę.
siedemdziesiąt sześć procent. Jest!
Dasz radę, dasz radę.
Dobra, zobacz jak, jak...
Prześlizgasz się.
Nie, jak zobacz jak gość tutaj spaprał. A, pra... ty, ale dobrze... O, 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 o.
U F O!
Raz, dwa, trzy, cztery. O, sztyw, dzwonek. No to spaprałem.
Czemu nie dostałeś krowy?
Dostałem, dostałem, dostałem spokojnie. E, nie wiem. Nie wiem, jak mam to zrobić.
To zielone było równo na środku.
Tak, wiem, że to zielone było równo na środku. Nie wiem, gdzie ma być nawet ta. W takim razie.
Improwizuj.
Nie. Ale prawie dobrze. Może był ktoś gorszy. O, tutaj ten leszcz.
Jest gorszy ode mnie. pięćdziesiąt.
Jej!
Jest gorszy ode mnie, ale ja tego od góry nie widziałem, tego szkła, nie mam pojęcia dla, jak, dlaczego go nie sprawdziłem wcześniej.
Mhm.
O, żeż ty w dzwoneczek.
O panie.
Dobra, tutaj. Po lewo skrzynka, po prawej workbench. To było na trzy czy na cztery? Szlak, nie pamiętam.
Wydaje mi się, że na cztery. W sensie czwarty będzie już ten w poprzek, nie?
Aj, nie, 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 nie. Cholerny świat. Nie, nie ma szans.
Dasz radę, dasz radę.
Już, co ty, już to spaprałem. Hm. O jest, dobra.
Są gorsi.
Ta.
A, widzisz, był sprytniejszy, bo sobie postawił to, co umiał i wiedział. A ty się dalej męczyłeś.
Nie, ja, ja, ja no ja w, niepotrzebnie zupełnie.
<clears throat> Ale i tak jesteś drugi.
Zupełnie. No jestem drugi. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Eee, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. No i trzymajcie się do następnego odcinka.
Pa!
Cześć!